Cześć! Znajdujemy się dzisiaj w okolicach Bais. Udało mi się znaleźć roślinę kakaowca. Zapewne, jak wiecie, jecie czekoladę, pijecie czekoladę i zastanawiacie się, jak to wygląda, bo w Polsce niestety mamy proszek. Także tak wygląda kakaowiec. W całości jest to roślina. Tak wyglądają owoce kakao. Jeżeli owoc kakao jest dojrzały, on zazwyczaj przybiera barwę albo pomarańczową, albo taką, no można powiedzieć, no, przechodzi to w taki czerwony kolor. I teraz tak, jeżeli zerwiemy taki dojrzały owoc, on w środku jest, można powiedzieć, są pestki, nasiona i one są pokryte małą ilością mięsa. Można to oczywiście zjeść, jest to bardzo słodkie, oni to gotują. Generalnie suszy się to i praży. I po uprażeniu te nasiona po prostu no, stają się tym, co znamy po prostu postacią kakao. Zobaczcie, jak to wygląda. Pokażę Wam. Jest taka, można powiedzieć, grubsza skóra, jest to dosyć takie twarde. I zazwyczaj oni to nacinają w ten sposób i po otwarciu możecie zobaczyć, że są w środku nasiona. Także no jest tego dużo i to rośnie, nawet widać, że praktycznie z głównych gałęzi, także takie troszeczkę inne. Jest tego bardzo dużo. Także wyobraźcie sobie, że z jednego drzewa prawdopodobnie jesteście pozyskać nawet i 2 kg kakao. Za chwilę pokażę Wam, jak wygląda w środku. Muszę się wspiąć na to drzewo i zdjąć go. Dobra, słuchajcie, tak wygląda owoc kakao. Dojrzały ma to do siebie, że ma taki właśnie żółty kolor, przechodzący nawet czasem w czerwony i jest tak jakby pusty w środku, że to tam wszystko sobie lata. Dobra, użyję teraz noża. Mam nadzieję, że dali mi ostrego noża, żeby go rozciąć. Pęka ładnie. Jeszcze.
Dobra. Jeszcze odłamię. Tak to wygląda w środku. Dwie połówki, macie owoce. Wyobraźcie sobie, że te owoce w środku, one są teraz bardzo, bardzo słodkie. Mają taki smak troszeczkę jak melon. I teraz tak, jeżeli weźmiemy, wysuszymy te wszystkie nasiona, następnie uprażymy, to po zmieleniu będziemy mieć to kakao, które do nas dociera, znaczy powinno docierać, bo podejrzewam, że kakao u nas po prostu, porównując do tego, co spróbowałem tutaj, to zawiera jakieś domieszki. Także to jest prawdziwe. Więc to są nasiona, one są już wstępnie osuszone, niektóre nawet po obraniu już są czarne. Niemniej jednak za chwilę pokażę Wam, jak się je praży i jak to wygląda po zmieleniu. Za kilogram takich nasion zapłaciłem 160 peso, więc można powiedzieć, że to jest w granicach gdzieś 10-11 zł, więc śmiech na sali. W całości za kilogram wyjdzie mnie może około 16 zł. Teraz pokażę Wam, jak wygląda proces prażenia. A pila minutos katong roasting in total?
Kwan pa. 20 na.
Aha. Czyli gdzieś pół godziny w całości.
Dira oh. You taste it.
Okay. A ten spróbujemy.
You.
Lami, lami. Także tak to się robi i później trzeba to po prostu powoli mieszać na wolnym ogniu. I później po prostu ta skorupka łatwiej zejdzie, ale już czuję, że to jest ten smak. A tak wygląda proces studzenia i usuwania skorupy. Za chwilę postaram się pojechać do Bais i pokazać Wam, jak wygląda mielenie, jak będzie wyglądało już docelowo kakao. A tak wygląda proces usuwania łupiny.
Kaya panit.